Siemano, witajcie.
Z tej strony Kubox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Niestety była bardzo długa przerwa, ponieważ nie ma, jakoś nie, nie miałem możliwości do nagrywania, więc, więc jak widzicie, oto jesteśmy, tylko że tym razem będzie nowa gierka, która nazywa się Minecraft. Jest ze mną mój kolega.
Siema.
No siema, siema, no nie wiem, czy go słyszycie, bo ja, bo ja akurat mam mikro założone. No i gram w Minecrafta pierwszy raz na moim kanale, mam nadzieję, że wam się spodoba. Oczywiście przypominam o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji na moim kanale, zlagowałeś osób. Dobra, no to tak. No to lecimy najpierw chyba standardowo zebrać drewno, bo to jest survival, prawda? To wolałbym omijać szerokim łukiem. No chodź tu! Chodź tu! Chodź tu!
Nie.
Dobra, to bez ciebie idę. Dobra, bez ciebie idę, gościu. No i nie będziemy robić za bardzo czegoś specjalnego, po prostu będziemy grać taki normalny Minecraft. A jeżeli po tym filmikiem będzie dziesięć łapeczek w górę, jeżeli w ogóle uda nam się dobić po takim długim czasie, no to wleci kolejny filmik, tylko nie tym razem survival, tylko może coś tam nad tym pomyślę. Jakąś mapkę może nagram, też może z, może z wąsem, bo, bo on się też, bo on się nazywa Kuba. Siema Kuba. <laughs> Dobra. Przy, właśnie, jak nagrywacie jakieś, jak wy nagrywacie na YouTube'a, to pamiętajcie, że macie być family friendly. Tak, dokładnie.
Przez godzinę kopanie drewna.
O nie, przez godzinę kopanie drewna. To trzeba jakiś koment na przykład. Godzinę? Myślę, że... Ej, dobra, jak dwadzieścia... Ej, jak będzie dwadzieścia łapeczek w górę, to biorę godzinnego live'a, z którego będę kopał diamentowym kilofem na wszystkich możliwych e, tych enchant, najlepszych enchantach i będę rozwalał bedrock. Zobaczymy, czy wam się uda dobić dwadzieścia. Będzie bardzo fajnie. Dobra. <laughs> Co? Co ty, ty golema uwalniasz? Dlaczego? Ja wiem, że to może wyglądać trochę żałośnie, że gramy na dwóch padach, ale nie, nie mieliśmy innej możliwości. O nie, to jest ten gościu. Dobra, czekajcie, bo ja, ja mam, ja mam dużo w ogóle drewna. Co ty robisz? Ja... Jakieś... Ja nic nie piszę, gościu.
Gościu. Dobra, to tak, to może najpierw stworzymy crafting table. W ogóle ktoś czy gra w, w Minecrafta, może właśnie, jeżeli gracie, jeżeli gracie w Minecrafta, to dajcie łapkę w górę, a jeżeli nie gracie, to komentarz napiszcie dlaczego. Dobra. Ej, ale tu mam crafting, gościu. Crafting mam. Ej, nie wiem czy wiesz, ale cię gonią dwóch tych... Nie wiem kogo. Villagerów. Villagerzy. A. Tak, ci uwierzę. Czekaj, bo oni się na chwilę na mnie rzucą. Czekać. Dobra, to weź, nie wiem. Gdzieś tutaj. Więc tak. <laughs> Znowu będę musiał przyciąć! Jeszcze dłuższe przycinanie. No idź, idź. Już dawno musiałem, już będzie jakieś trzydziestominutowe wycinanie. No już minuta pierwsza minęła. O, o, o kurde, bo ty właśnie padłeś, kurde, padłeś. Dobra, czekaj, yy, to może najpierw sobie zróbmy patyczki. Patyczki są fajne. A patyczki, wiesz co można zrobić z patyczkami? Ale o co ci chodzi, gościu? Przecież z patyczkami, no właśnie, można, ale nie, kilof akurat zbudowałem. No, wos. Gościu, co ty sobie myślisz w ogóle? Dobra, to jest cringe. Bo, przestańmy. To jest cringe. W ogóle ja się rozwijam, a ty sobie łazisz po mapie. Gościu. W ogóle policzcie w komentarzach, ile będzie raz gościu. Może taki licznik dam w prawym dolnym rogu od tego momentu. I właśnie będzie tutaj... Eee, gościu, będzie ile razy gościu, tyle... <laughs> Dobra, od tego postawienia crafting table tutaj właśnie będzie gościu. Zaczynamy. Gościu. Nie no dobra, gościu, czekaj, weź se zbierz jakiś gościu, bo, bo noc już się <laughs> zbliża. Czekaj, bo już jedzenia nie mam, gościu, no. Chodź tu, gościu.
<laughs> Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, bo gdzieś mi tutaj nos.
A gdzie ty jesteś w ogóle, bo...
Bo mnie nosacz.
No, nosacz sundajski. Kto z was lubi nosacze, da łapkę w górę.
Ale to jest jakiś szary nosacz z gliny.
Z gliny? A właśnie, nie wiem czy wiecie, ale w historii y, tych villagerów to my właśnie go ulepiliśmy. Ale wiecie jeszcze, bo tak, no bo całe ciało było z gliny i ewentualnie jakichś naczyń krwionośnych, nie? Ale wiecie jeszcze jak zrobiliśmy, kurde. Wie, wiecie jak zrobiliśmy jego parówkę na nosie?
Parówkę.
Musieliśmy użyć, wiecie czego.
Tostera. Nie, tostera musieliśmy użyć.
Au. Oczywiście, że, że jak go, oczywiście, że musieliśmy dać parówkę, jak my, a co ty myślałeś sobie? Aha, straciłem wszystkie itemy.
No ja też.
O nie, straciłem moje itemy.
Wiecie, widzowie, co się robi w takiej sytuacji? Trzeba się zakopać w ziemi.
A. Nie, bo to musi, o, miodek. To musi być jakaś muzyczka trollowa, bo no bo ten filmik to chyba cały to jest jeden wielki żart. Dobra. Wow, wow, zombie.
Bij się.
Co? Co ty mówisz w ogóle?
Patrz, ja tutaj będę miał taki dom.
Słuchajcie, patrzcie teraz na prawy ekran, bo właśnie <sighs> Wąsu sobie robi lepiankę z piasku, z dirta, nie wiadomo czego, z, z ziemi. Okej, dajmy, że z ziemi.
Będę miał sadzonkę.
Nie creeper, kurde, no idź mi stąd. Au.
Playerem Minecrafta nie mam jeden.
Au. Szkielet, ty. Au. O, jaki parkour. O! Nie, on ma enchantowany łuk.
Chodź do mnie. Przepraszam cię. Koordynator.
Dobra. O kurde, nawet chyba nie stworzymy mieczyka z tego co widzę.
Odcinek tak.
Dobra, czekaj. Dobra, weźmy się ogarnijmy w końcu. Mamy się ogarnąć, rozumiesz? Mamy stworzyć wieżowce, mamy zrobić ekspiarkę, mamy zrobić, mamy pokonać smoka. Czy ty to rozumiesz? Nie? Okej. Okej, no to możemy tak grać. Zostaw mnie. Dobra, to ja chyba...
Houston, mamy problem!
<laughs> Twoja lepianka? Trzeba pomóc! Twoja lepianka jest w niebezpieczeństwie. Zostaw mnie! Kurde. Idź, idź, idź. Nie, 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 proszę, proszę, proszę. Poszedł sobie. Idź sobie. Sobie! Kurde. Ej, je pół serduszka mam, kurde.
Kubox, idę cię pomóc.
<sighs> Dobra.
Masz.
Czekaj, a weź mi daj, masz jakieś palet drewna?
Ja mam.
No zostaw mnie, no czekaj, nie, we, czekaj, nie, stop, stop, ogarnij się, musimy zrobić jakieś...
Ja. Ja.
Nie, nie kwiatka, mamy... Albo chodź do tej twierdzy może lepiej, co?
No tak, tylko że nam...
Nie piszcie mi.
O nie, tak.
O, usunęło się.
O! Jestem łowcą potworów.
Zdobyto trofeum, jestem łowcą potworów.
Węgiel. Tu.
Co moje itemki w ogóle? O mój crafting! Table. Ej, dobra, weź omińmy im, omińmy tych nosaczy sundajskich.
Uważaj, bo... Nosaczy, którzy oblepią. Tak, tylko że oni oblepią.
Oni są źli, to są, to są złe nosacze.
Bo są szare.
Nie lubimy szarych. Znaczy nie, że jestem rasistą czy coś w tym stylu, ale yy, szare, <laughs> szare, sz, szare bakłażany są złe. Nie.
Co ty masz?
Zostaw mnie.
Żelazo?
<gasps> Nie.
Tu mi umarł ten alfa tiger.
Nie, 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 nie.
Ja też chcę być pillagerem.
Jest, jestem! Pół serduszka mam. O kurde. Dobra, jestem. Co tu dostanę? O, skrzyneczka. Wow! Tu, tu, tu. Jak go oswoiłeś?
Oswoiłem teraz. Co ty robisz, nosacz?
Może najpierw do łazienki.
Dobra, to się wytnie.
Dobra, okej. Już jestem. Kurde, ile tu wycinania w ogóle będzie. Będę miał jakieś osiem godzin montowania tego. Mam ciągle pół ser... A, tak, ziemnioki trzeba zjeść. Szarzy villagerzy. Czarny? Czarny villager? Chyba musi być brat tych szarych. Ej, masz wełnę?
Nie, mam.
Potrzebuję łóżka.
Pora się poświęcić.
Kampiłem się.
Kurde, to się piekło. O, jest zabity. Mój exp. Nie twój, mój. Dobra, czekaj. Może w tej lepiance.
O, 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 jest.
Lepianka z drewna. Dobra, ej, masz wun wungiel? Mam kuszę. Ty, mam kuszę.
Też mam kuszę.
Nice. Mamy kuszę.
Ale muszę. Ale muszę.
Zabij golema. Wow, zombie villager. Co ty tu robisz? Jak się strzela z kuszy w ogóle?
Ładować.
Nie! Kurde! Jak kurde, kiedy będzie dzień w końcu? Komendy!
Nie ma komend, bo zapomniałeś włączyć hosta.
Czekaj. S- są komendy, gościu.
Nie ma.
Pokażcie nas. Uwaga. Kurde, zostaw mnie. Nie, no zostaw mnie. Czekaj, czekaj. Weź mnie w jakiejś lepiance.
Ale nie, Kubox, nie włączyłeś hosta, mówię.
Ulep. Nie, gościu, zobaczysz, ja ci udowodnię. Niech tu wleci teraz jakaś muzyka taka emocjonująca. Mhm, czekaj, nie, stop, fail. To jest, powinno być tak. Eee, team. Set. Set.
Było napisane, że nie włączyłeś komend.
I day. Aha. Kurde. A, nie włączyłem komend, super. Dobra, chyba za dużo nie zrobimy w tym odcinku. Ile on już trwa?
Nie wiem, pewnie?
Z godzinę? Chyba nie. Pół. A przecież nikt nie będzie chciał oglądać takiego filmu, zostaw mnie! O, dzień się robi! Dobra.
Nie wrzucaj filmik ever.
Co?
Może go nie wrzucaj?
Dobra, jak będzie dzień, to może coś zrobimy.
No, tylko że
To się zrobi, spokojnie.
ja uwolniłem golema.
Nice.
Drugiego.
Szkoda, nie? O, skąd masz żelazo?
Bo mi dro...
Dobra. Jest słońce. Jest słońce.
Pszczółki się obudziły.
Pszczółki, to znaczy, że mamy ee, wiosenny czas. Nie wiem. No, nie, w Polsce to było lato ciągle. <laughs> Nie, jesień.
Dużo było.
O, wioska!
No i
No i o, gościu.
to miodem zawsze się mnie.
Tak blisko. O, pszczółka!
Kolejna gwiazda.
Jakbym ją uderzył, to ja bym był złym człowiekiem. A nie, nie chodzi mi o to, bym uderzył pszczółkę, a pszczółki się nie bije.
E, wiesz co zrób?
Pszczółka ma swoją nietykalność cielesną.
Wiesz co zróbmy?
O!
O, kup
Golem się zlespił. O, ziemniaki.
na montaż.
Dobra, okej. Okay. Zadzwonię sobie dzwonem, wracać wszyscy do, do, do środka. <gasps> Mały kotek. Jo, jaki sweet. Mały kotek. No i co, golem? Ciekawe, czy mnie podrzucisz. <gasps> O kurde.
Za wysoko.
Golem, zostaw mnie.
Alarm!
Okej, tu nic nie ma. Jest. O, co to jest w ogóle? Co, co to ba jakiś basen tu jest? Fajny ty domek, zostaw mnie.
Może do tego...
Ty, golem mnie goni. Jest. Dobra, będę mógł sobie z tego zrobić.
O, jakiś kilo.
Au! Ej, jak ja mam stąd wyjść teraz? Tak, ja go z fapy pobiję. Chyba cię coś. Jak leci. Jak leci po mnie. Hmm. O, owieczki. Dać mi wełnę. Dobra. Ty, zaczynamy się powoli rozwijać.
W P S-ie.
Mhm, tak.
Montażu i teraz mamy trzy.
<laughs> Wąsu, ty nie... Z... Mam nadzieję, że nie zaczniesz nagrywać na YouTube'a, bo to... <laughs> Nie będę tego jadł. Ej, a w sumie nie, wąsu chcesz? Ej, wąsu chcesz?
Jeden. Tak, ja jestem...
Dobra, a nie, dobra, nie będę takim złym człowiekiem. Gdzie ty jesteś?
Idę...
Do wioski. To chodź. Ej, gdzie ty jesteś?
Może ja zaraz umrę, umrę w...
Słoneczniki? Gdzie to są słoneczniki w ogóle?
O, o, widzisz jak za...
Będę nisz, niszczył plony im będę.
Chyba zrujnowana, znalazłem kolejną wioskę, tylko że to jest zrujnowana.
Mhm. Okej, no idź, idź, wyjdź.
I we...
I, I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Była duża, dzisiaj było dużo dawek cringe'u. Eee, mam nadzieję, że wam się spodobał. dziesięć łapeczek w górę i tym razem normalny, normalny filmik. Więc kończymy.